No hejka, dziś zaczynam nietypowo te porządki w szafie, ponieważ właśnie wracam z poczty. I jak widzicie, <laughs> jestem ubrana po prostu jak menel. E, tutaj sobie wyciągnę mojego warkoczyka, żeby przynajmniej trochę jak kobieta wyglądać. I no, po prostu na szybko wychodziłam i stwierdziłam, że nie mogę tak siebie zaniedbywać, nie mogę ubierać się w totalnie byle co, bo źle się potem czuję. To jest pora, żeby zacząć porządki i żeby pozbyć się takich rzeczy, które jakby ułatwiają mi drogę do tego, żeby u- ubrać się byle jak. Także jeżeli nie chcecie ubierać się byle jak i czuć się z sobą dobrze, no to zapraszam Was do oglądania. I już jestem przy mojej szafie. Będę teraz oglądać każde ubranie. Nawet niektóre będę pewnie przymierzać i zadawać sobie najważniejsze pytanie. Czy tej rzeczy czuję się najlepszą wersją siebie? I na pewno bardzo dużo rzeczy stwierdzę, że jednak nie czuję się w nich zbyt dobrze. One gdzieś tam wylądują na krześle, które tam już sobie czeka. I to nie znaczy, że te rzeczy ja od razu wyrzucę. <laughs> Jest ze mną dzidziuś, także będą czasami różne jakieś wołania. Także to nie znaczy, że ja tych wszystkich rzeczy się od razu pozbędę, ale zastanowię się, co by z nich sprzedać. One pewnie może wrócą do tej szafy, ale będę starała się mieć to w jakiś sposób podzielone, żebym wiedziała, że one są po prostu na sprzedaż albo jak coś będzie do, gdzieś do oddania, czy do wrzucenia do kosza piecyka, to właśnie tak zrobię. Dobra, nie będę tutaj za dużo mm, takiego wstępu robić. Zacznę od tego, że mam tutaj dwa worki z rzeczami takimi zimowymi. Już jest najwyższa pora, żeby te rzeczy wróciły do szafy. I zaczynamy po kolei chyba od, ojej, od tej strony polecimy. E, tutaj mam sweterek. To jest specjalny sposób wieszania, który znalazłam e, u Olur, e, oglądając jej filmy z porządku w szafie i dzięki temu ten swetr się nie naciąga. I czy ja czuję się najlepszą wersją siebie w tym swetrze? Ja go zazwyczaj tak na jednym ramieniu noszę, więc czuję się w nim najlepszą wersją siebie. Będę starała się to robić w miarę szybko. To jest rzecz, którą kupiłam w lumpeksie za niecałą złotówkę, może pięćdziesiąt groszy za ten żakiet dałam. I muszę wam powiedzieć, że jeszcze ani razu go nie miałam na sobie, na zewnątrz, więc trochę lipa. On jest mega fajnie wykończony, bardzo, muszę sobie tutaj odsunąć, bardzo, bardzo ładny jest ten żakiet. Um, No ale jeszcze nigdzie w nim nie byłam i, i to jest, to jest ten minus tego, że, że fajna rzecz, a ja w tym nigdzie jeszcze nie byłam. No i czy ja czuję się w tym najlepszą wersją siebie? Też jak tak włosy dam do przodu, wiecie, włosy też dużo jakby zmieniają w stylizacji, że czasami wystarczy zwykła czarna bluzka, wyciągnąć włosy tutaj na przód i jakoś inaczej to wygląda, dopełnia. Ten guzik, chyba bym go w ogóle zmieniła. Ten kolor mi to chyba nie pasuje. To chyba nie pasuje do mojej karnacji. Widzicie, dopiero jestem przy drugiej rzeczy i już się zastanawiam chyba z dwie minuty. Mam pomysł, gdybym te guziki zmieniła na bardziej takie srebrne, to on by wyglądał zdecydowanie bardziej elegancko. I chyba tak to zrobimy. Dobra, więc ta rzecz zostaje, ale daję ją na te krzesło z rzeczami, w których nie czuję się jakby najlepszą wersją siebie, ponieważ tutaj trzeba wprowadzić przeróbkę. Okej, następna rzecz. Znowu mamy tutaj żakiet. Ostatnio praktycznie w ogóle nie chodziłam w żakietach, ale ten ogółem raczej lubię, ale spojrzę na siebie w nim. Aha, no i bardzo ważne, że jak robicie sobie takie przymiarki, to mm, ja dzisiaj rano pięknie się pomalowałam, tak, pochwalę się, bardzo ładnie się pomalowałam, włosy sobie umyłam, wysuszyłam, nie prostowałam ich, ale mm, starałam się je wysuszyć <laughs> tak, żeby, żeby wyglądały na w miarę proste. Mogłam je jeszcze wygładzić, no ale już, już chodzi o to, żeby się czuć super we własnej skórze, przymierzając te rzeczy. Czy czuję się w tym najlepszą wersją siebie? Tak, myślę, że e, to jest fajny żakiet. I jeszcze jedna rzecz, to jest bluzka. Ona bardzo fajnie pasuje do, do, tego, do tej marynarki. No właśnie, rzadko w niej ostatnio chodzę, ale będę musiała zacząć, bo nie wiem czemu tak zapomniałam, a bardzo dobrze czuję się w takich luźniejszych rzeczach. Więc to zostaje i te rzeczy, które jakby zostają, to, to odwieszam je do szafy, żeby tutaj nie robić sobie za dużo jakby bałaganu. W tej bluzce czuję się bardzo dobrze. Tutaj mam dwie rzeczy. Spodnie z Lumpeksa, w których znowu jeszcze nigdzie nie byłam. To jest przykre, bo tyle rzeczy kupiłam, mega się z nich cieszyłam, a jeszcze jakby nie było okazji, a to kupowałam no jakoś tak trzy miesiące temu, tak mi się wydaje. Ale te spodnie są bardzo fajne, więc one zostają, ja się w nich bardzo dobrze czuję. A jeszcze mam tutaj taki sweterek i czy ja czuję się w nim najlepszą wersją siebie? E, chyba muszę go tak na szybko sobie założyć. No nie wiem, czy się czuję w tym najlepszą wersją siebie. On jest troszeczkę taki rozciągnięty, ja go bardzo lubię. I tutaj jest ten problem, że rzeczy, wiecie, w których uwielbiacie jakby chodzić, są takie mega wygodne, ale czy czujecie się w tym najlepiej? No tutaj już jakby mam taki, taki konflikt troszeczkę.
Ale dobra, mam tutaj wątpliwość, więc to ląduje na te krzesło z rzeczami, w których nie czuję się najlepszą wersją siebie. Ten sweterek, wiecie ile już ma lat? Ja go kupiłam w hausie, jak pracowałam w hausie w Silesii, w Katowicach. I ten sweterek ma, już wam mówię, osiem lat? osiem lat chyba. Jak ten czas leci i to cały czas jest w mojej szafie. Wow. Ja też powiem wam szczerze, że mam trochę takie podejście, że przy tym sweterku mi się o tym przypomniało, że jakby szkoda jest mi powiedzieć, że coś jakby nie nadaje się do mojej szafy, ale widzę, że to się nadaje do chodzenia na tej zasadzie, że jakby nie jest jakoś strasznie zniszczone, bo po prostu nie chcę mm, pozbywać się rzeczy, które są w porządku, e, ale czuję, że po prostu muszę to zrobić, żeby czuć się lepiej sama ze sobą. Tak jak wam też powiedziałam na początku filmu, jak byłam na zewnątrz, że chcę się wyeliminować z mojej szafy rzeczy, w których czuję się właśnie byle jak. Tutaj mam bluzeczkę, hiszpankę, uwielbiam ją, czuję się w niej naprawdę mega, więc to zostaje. Tutaj mam spodenki, świetne są. To zostanie, to zostanie, to też zostanie. Bluzka, t-shirt zostanie. Chciałabym w ogóle mieć, ja już bym się chciała naprawdę przeprowadzić i w ogóle pokażę wam teraz, tutaj wam wrzucę fotkę, jakbym chciała, żeby moja garderoba wyglądała w naszym nowym domu i właśnie chciałabym tam mieć na przykład wszy-, całą jakby sekcję koszulek, wszystko żeby wisiało e, na wieszakach, żebym to widziała i żeby łatwiej było mi wybierać, bo ja teraz część koszulek mam tutaj, a część tutaj i po prostu często wybieram stąd koszulki, a zapominam o tych i teraz właśnie widzę, że o, tu mam fajną koszulkę. No i to jest takie moje marzenie, ta garderoba tutaj. O, spódniczki. O, tu jest dużo rzeczy na tym wieszaku. Ta bluzka zostanie. Tu mam taką spódniczkę, taką spódniczkę, w tych dwóch czuję się najlepszą wersją siebie, ale ta niebieska, to ja już nie wiem, czy ja czuję się w niej najlepszą wersją siebie. Tu mam e, pewien dylemat, ale jeżeli ten dylemat się pojawia, to ja się tego pozbędę. Czarna marynarka, ona jest dobrze skrojona, więc ona zostaje. Ramoneska uwielbiam, czuję się w tym bardzo dobrze. A założę sobie tą marynarkę, jeszcze tak sobie spojrzę, bo ostatnio jak robiłam porządki, to może trzy miesiące temu, no to miałam pewien taki dylemat, ale ostatecznie ona została. Tak, ona zostanie, ona jest bardzo fajnie skrojona, jest taka dłuższa. Tutaj mam kombinezon, dawno nie zakładałam, ale czuję się w nim ekstra. Sukienka taka, dobrze się w niej czuję, ale dawno też jej nie zakładałam. Przez to, że byłam w ciąży, ja dużo rzeczy nie nosiłam, więc ja nie mogę podejść do tego na tej zasadzie, że nie nosiłam tego pół roku, więc nadaje się do wyrzucenia. Nie mogę tak zrobić, po prostu muszę bardziej patrzeć rok wstecz. Tutaj mam sukienkę, w której prawie że non stop chodziłam, jak byłam w ciąży. Bardzo była dla mnie taka wygodna, komfortowa, bardzo dobrze się w niej czułam.
Wiecie co? Ja nie czuję się w niej najlepszą wersją siebie. Nie, okej, to tutaj ląduję znowu na krzesło. Ta sukienka jest dobrą alternatywą dla tej, którą przed chwilą odłożyłam. Tutaj mam rzecz, która wróciła do mojej szafy. Słuchajcie, bo zaraz wam pokażę płaszcz, który wyjdzie z szafy, ale... O dobra, najpierw pokażę wam płaszcz, który wychodzi z szafy. Mam taki czarny płaszcz, który już jest jakby w ramionach, już nawet przed ciążą był ciasny, po prostu czułam, że jak tak mocniejsze ruchy zrobię, to go rozerwię, więc stwierdziłam, że muszę się go pozbyć, bo naprawdę nie czuję się w nim komfortowo i stwierdziłam, no kurczę, to by trzeba było go czymś zastąpić i za niedługo będę robić zamówienie w Bonprix, bo tam chcę zamówić sobie płaszcz taki beżowy, taki wielbłądzia wełna, tak się ten kolor nazywa. Też to będzie jakaś forma zastąpienia tego płaszcza, ale do tego czasu na razie noszę ten płaszczyk. Był na sprzedaż przez jakiś czas, całe szczęście nikt go nie kupił, bo teraz do niego wróciłam i się nim na nowo cieszę. To jest polski tam producent, ja go kupiłam kiedyś na targowisku, to na pewno ma dziesięć lat. On zostaje. Tutaj mam torebki wiszące, one wszystkie zostają, ja mam bardzo mało torebek. Tutaj pokażę wam sukienkę. Właściwie powinnam ją przymierzyć, ale wydaje mi się, że ja do niej już nie wejdę. Piękna sukienka z Bershki. Słuchajcie, ale ja, ja założyłam tą sukienkę i nie potrafię jej teraz ściągnąć. <laughs> Naprawdę nie wiem, co mam zrobić. To jest dramat, nie potrafię jej ściągnąć. Tutaj po prostu w biuście stała się tak ciasna. Podniosłam ją teraz, ale kilka minut później, ale udało mi się ją ściągnąć. I z przykrością stwierdzam, że Bershka rozmiar trzydzieści cztery, ta sukienka już na mnie nie wchodzi. I muszę też przyznać, że e, zauważyłam u siebie po ciąży, że bardzo dużo rzeczy w biuście po prostu jest e, za małych. A mi wcale jakoś biust e, nie urósł do nie wiadomo jakich rozmiarów. Wydaje mi się, że jest może minimalnie większy. Tutaj mam takie futerko, a założę je, bo pewnie się uśmiejecie. Te futerko dostałam od babci. Ono jest troszkę dla mnie za duże, ale raz je na sobie miałam e, zimą na weselu. <laughs> Jejku, jak ja wyglądam jak Cruella Demon. Kto ogląda T T V, to tam są królowe życia, to teraz wyglądam jak taka królowa życia. Wiem, że pewnie się <laughs> uśmiejecie. Ogółem mi się bardzo podoba, ale jest tutaj dużo rzeczy do przerobienia. Nie podoba mi się ten kołnierz, ja bym go w ogóle jakby tu okroiła. To na razie wisi w mojej szafie, ale czy ja się czuję w tym najlepszą wersją siebie? Co mam zrobić? Okej, miałam małą przerwę, bo trzeba było nakarmić dzidziusia. Pierwsza to jest moja suknia z Moskito. Tutaj druga suknia, w której byłam na Sylwestrze. I to są rzeczy, w których świetnie się czuję, więc to zostaje. Tutaj mam moją suknię ślubną. Ojejku, jest cudowna. Szkoda, że nie mogę w niej chodzić na co dzień. Tutaj mam taki swetr, który kupowałam na początku tego roku. Zamawiałam z Bonprix sobie.
Więc w nim czuję się bardzo dobrze, więc to zostaje. Z racji, że ten film będzie dosyć długo trwał, więc ja sobie tutaj to tak szybko e, ogarnę. Jeszcze zapomniałam, że tutaj na samym dole mam rzeczy takie prawie że zimowe, jesienne i w ogóle do nich nie zaglądałam, więc teraz sobie je wyciągnę. Więc znowu taki prezent od losu, że e, przypomniało mi się o rzeczach, które tutaj czekają. Tu mam taką fajną bluzę, której nie zakładałam naprawdę długo. Ja chciałam ją sobie zamówić w kolorze białym i jakbym miała białą, to bym na pewno się nie zastanawiała i bym ją zostawiła, ale z racji, że ostatnio któraś z Was jakby nakierowała mnie, naprowadziła mnie ta, na taką złotą myśl, że jasne kolory odmładzają, a ciemne jakby dodają lat, a ja bardzo często ubieram się w ciemne rzeczy, bo dobrze mi jest w czarnym. Jednak uświadomiłam sobie, że faktycznie te ciemne kolory troszeczkę jakby postarzają i nosząc jasne, jakieś białe rzeczy, kremowe, beżowe, odmładzam się, więc szkoda, że nie mam tej bluzy białej, bo wtedy na sto procent bym ją sobie zostawiła, a tak to teraz mam dylemat. Ale z racji, że mam dylemat, to ją sobie tutaj odłożę. Okej, i tutaj jeszcze taki swetr. O, on jest jasny, widzicie? I jak mam od razu coś jaśniejszego, to wydaje mi się, że, że korzystniej wyglądam. W czarnym wyglądam super i ciągle to powtarzałam, ale jasny na pewno mnie troszeczkę odmładza. Patrzcie, ile ciemnych rzeczy, naprawdę mam z tego strasznie dużo. Zobaczcie, ile tu jest ciemnych rzeczy, tutaj są jasne. Uwielbiam czarny, dobrze się w nim czuję. Jednak zmieniam po prostu teraz trochę takie myślenie, że, że chcę ubierać się jaśniej. Ojej, chyba nic nie widać, ale przyciągłam sobie tutaj te krzesło z tymi rzeczami, bo chcę przejść do podsumowania. Jeszcze sobie tutaj siądę, bo układałam sobie tutaj rzeczy. Ogółem podoba mi się, bo jest tutaj porządek, bo bardzo często mam tutaj bałagan i ciężko jest mi się tutaj odnaleźć. Szczerze, czy tak naprawdę byłam mega surowa dla siebie? Taki, jaki był plan? Chyba nie do końca. Teraz spróbuję podliczyć rzeczy, które tutaj e, odłożyłam sobie na krzesło. dwanaście rzeczy. To jest ten najgorszy moment, kiedy chciałoby się po prostu to gdzieś oddać i mieć to z głowy. I najlepiej jeszcze dostać za to jakieś pieniądze. Wiecie, powinien być jakiś taki skup ubrań, gdzie idziecie, oddajecie ubrania, na pewno takie skupy są i dostajecie za to tak, taką kwotę, z której jesteście w miarę usatysfakcjonowane. Wiadomo, że to nie będzie um, taka wartość, jak kupowałyście. To jest właśnie ta taka odpowiedzialność za ubrania, że przynosząc coś do domu, już ponosimy pełną odpowiedzialność za te rzeczy. Nawet jeśli tego nie założymy, tak jak ta marynarka, której ani razu jeszcze nie założyłam, ja ponoszę teraz za to odpowiedzialność i muszę teraz coś z nią zrobić, bo wydaje mi się, że Bo stwierdziłam, że w ogóle w niej nie chodzę, więc albo ją komuś oddam, albo wypruję te guziki i e, może mi się odmieni i może będę w niej chodzić. Ale widzicie, to jest olbrzymia sterta ubrań. Mam tutaj płaszcz, e, dwa właściwie jakby płaszcze, dwa odzienia wierzchnie, one bardzo dużo miejsca zajmują. Jeszcze za niedługo e, zrobię znowu zamówienie z Bonprix. Jak wiecie, ja dostaję vouchery i mam możliwość jakby zamówienia sobie fajnych rzeczy i bardzo często jakby odświeżam sobie garderobę. Jak coś z Bonprix sobie zamawiam, na przykład ostatnio była to bielizna, no to sporo starej bielizny się pozbyłam, bo tak trzeba po prostu od czasu do czasu wymienić. I teraz jak pozbyłam się tych dwóch płaszczy, to właśnie dwa płaszcze chcę sobie zamówić, jasne, żeby elegancko w nich wyglądać, ale z tymi coś muszę zrobić i najprawdopodobniej E, część tych rzeczy trafi do kosza P C K. Ja uważam, że ja nie mam dużo ubrań, bo jak widzicie, ja się mieszczę tutaj w takim kawałeczku, nie mam tego dużo i ja już mam jakby problem, żeby tutaj ponieść odpowiedzialność za te rzeczy, a co dopiero jakbym miała tego jeszcze więcej, to bym sobie w ogóle nie poradziła. Problem jest też taki, że mam tutaj mało miejsca. Muszę się poważnie zastanowić, co z tym zrobić, czy to sprzedać. Trochę nie mam siły na sprzedawanie. Na Vinted mi mega nie idzie, więc tam już jakby <laughs> zawiesiłam swoją działalność, więc nawet nie, nie pytajcie. No dobra, to ja się z wami żegnam. Po tym filmie po prostu muszę się tym wszystkim zająć. I zachęcam was do tego, żeby przejrzeć swoją szafę pod tym kątem, żeby przy każdej rzeczy zadać sobie te pytanie, czy ja czuję się w tym najlepszą wersją siebie, żeby właśnie chodzić w takich fajnych rzeczach, żeby czuć się swobodnie, fajnie. Dobra, okej. Jak już jeszcze jesteśmy przy podsumowaniu, to w tych dresach nie czuję się fajnie, więc e, tak mi się przypomniało, że trzeba się tego pozbyć. No trochę tutaj przejrzało, więc tutaj tak zrobiło się luźniej. A, jeszcze mam tutaj rzeczy e, tam na dole w szufladzie, w których, e, w których chodzę po domu i to też bym musiała sobie przejrzeć, bo mam tam też takie dresy jedne, w których też nie czuję się najlepszą wersją siebie. Ojejku, naprawdę, tych ubrań... Ja czuję się tym troszeczkę przytłoczona. Ja nie mam dużo ubrań, jak sami widzicie, a już czuję się przytłoczona, a co dopiero jak jakbym miała tego jeszcze więcej. Całe szczęście robię regularne porządki, więc też Was zachęcam do tego, żeby te regularne porządki robić. Okej, bo już się rozgadałam, więc tym akcentem kończę e, dzisiejszy film. Fajnie, że udało mi się posprzątać. Jak Wam się podobało, to jeszcze raz łapki w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!